Hejka kochani. Tak jak obiecywałam Wam, że będzie nowy filmik, więc jest. Coś dzisiaj nowego dla Was przygotowałam. No cóż, zadam Wam takie pytanie. Kto mnie obserwuje na Facebooku, Instagramie i Snapchacie, ten doskonale wie, że mam zboczenie na punkcie robienia sobie paznokci. I dzisiaj będzie w związku z tym. O tym, dlaczego zaczęłam robić sobie sama paznokcie i dlaczego przestałam chodzić do kosmetyczek. Więc zanim zacznę, to teraz zapraszam Was właśnie na moje media społecznościowe, oczywiście na subskrypcję tego kanału. Po tej stronie znajdziecie link do, do, do subskrypcji. Więc zanim zaczniemy, zaczniemy z jinglem, prawda? Sama moja historia z paznokciami jest dość długa i kręta, więc to trochę potrwa, zanim Wam wszystko dokładnie odpowiem. Moja historia w ogóle zaczęła się już w podstawówce z paznokciami. Zaczęłam zazdrościć swoim koleżankom, że nosiły długie paznokcie, pomalowane na delikatny różowy kolor z jakimiś drobnymi drobinkami brokatu. Bardzo mi się zaczęło podobać. A że ja byłam chłopczycą i obgryzałam paznokcie. Tak, obgryzałam paznokcie. Więc jak obgryzałam paznokcie, no nie było szansy. Strasznie to wyglądało. Pomijając, że x czasu byłam chłopczycą do, do swojego w sumie osiemnastego roku życia, ale paznokcie mi się mega podobały. Miałam jedenaście lat i wtedy już zaczęłam paznokcie zapuszczać, a przy tym, że obgryzałam te pazury, to by nie było bardzo łatwe. Powiem tak szczerze, że wtedy już to się zaczęło właśnie z robieniem paznokci. Wtedy, wtedy właśnie się zaczęłam uczyć. Robiłam swojej przyjaciółce paznokcie zwykłymi lakierami. No i tak do, aż do okresu, aż poszłam do zawodówki, malowałam z zwykłymi lakierami i dość długie nosiłam paznokcie. Ale jak poszłam do szkoły zawodowej na profil fryzjerski, poszłam do salonu fryzjerskiego do pracy, to niestety jedna z moich szefowych, moja druga szefowa, niestety strasznie miała jakieś yy, awersje do tego, że mamy długie paznokcie. Ciągle się czepiała, że nie wiem, jak myję głowę klientkom, że je szarpę za włosy, że skrobę je po głowie. Pytałam się klientek, mówiły, że nic im nie robię, wręcz przeciwnie, bardzo yy, im sprawia przyjemność, jak myję im głowę. Ale żadna się nie skarżyła na to, że yy, skrobę je. Więc niestety hodowanie paznokci w zawodówce to był hardcore, więc te trzy lata się niestety męczyłam i musiałam nosić krótkie, chociaż ciutkę zawsze tam trochę zapuściłam, nawet na złość wręcz. I malowałam paznokcie, nieważne, że odpadł lakier po, po jednym dniu, no ale trudno, niestety, takie, taki był urok malowania paznokci. No i sama historia z malowaniem paznokci. Siedziałam specjalnie w nocy, malowałam paznokcie, schodziło się co trzy godziny i w takiej pozycji się spało, na znak z paznokciami, tak żeby tylko nie, yy, nic się nie odbiło, żeby lakier dobrze wysechł. No ale to tak właśnie wyglądało.
A w sumie tak naprawdę z tym, że zaczęłam chodzić do kosmetyczek, zaczęło się od tego, od nieszczęśliwego wypadku. Wtedy zaczęłam pracować w tym sklepie, w którym ja teraz pracuję. I wtedy jakoś nieszczęśliwy zbieg okoliczności był, że tak szłam na Sylwestra, było trzy dni przed Sylwestrem, złamałam paznokcie o guzik w koszuli, bo manekina przebierałam. I bo, bądź co bądź, musiałam się zapisać do kosmetyczki. Pani wtedy mi zaproponowała zrobienie paznokci hybrydowych i przedłużenie jednego kciuka. To był <laughs> właśnie ten żelem. I taka się zaczęła moja historia z lakierami hybrydowymi. No ale wtedy niestety przez to, że panie się przeniosły, musiałam szukać innej kosmetyczki, więc zaczęły się moje poszukiwania. Poszłam do jednej pani. Niestety bardzo mnie rozczarowała po pierwszym razie. Pierwsze co bardzo mi się nie spodobało, że jej mąż zaczął się wtrącać i mądrować się. Tu robisz źle, dlaczego tam mówisz, że czegoś nie umiesz zrobić? I zaczął ją bardzo krytykować. Mnie to bardzo zaczęło irytować. Mówię, facet się nawet na tym nie znał, a mądrował się. Druga sprawa, niestety miałam wtedy popękane dwa paznokcie. Myślałam, że ta pani mi przedłuży paznokcie żelem. Powiedziała, że robi tylko na naturalnych paznokciach i żelu nie używa. Więc to był drugi minus. To był pierwszy i ostatni raz, jak byłam u tej kosmetyczki. Drugą taką historię, którą miałam, to była wizyta w takim salonie i, sal-, i salonie, który miał usługi solarium. Więc pani też specjalnie dla mnie została dłużej w pracy. Na osiemnastą się z nią umówiłam. Ale niestety pierwszy minus jaki był, ta pani była sama i miała solarium, więc po każdym kliencie ode mnie odchodziła i czyściła, y, te komory, y, solarne. I niestety schodziło jej się tak z tym, że skończyła mnie po dwóch godzinach. Byłam dopiero w domu po dwudziestej. Niestety też ta pani niestety miała u mnie drugi minus. Skórek niestety mi ładnie po nie powycinała, zrobiła wzgórki i pagórki. Do tego jeszcze nie użyła frezarki, żeby ładnie zmyć poprzedni lakier hybrydowy. On przebijał przez nową warstwę lakieru. Tak się nie robi. No i to mi się strasznie nie podobało. Po tygodniu musiałam niestety ten lakier zamazać swoim lakierem zwykłym, bo niestety to bardzo brzydko wyglądało. I wtedy od tamtego czasu stwierdziłam, nie, mówię, ta lampa, ten, ten, ten sprzęt nie kosztuje dużo. Mówię, trzysta złotych jestem w stanie wybulić na, na cały ten sprzęt. Mówię, dobrze, że są filmiki na YouTubie i można się trochę nauczyć samą, będąc samoukiem. Tak, kochani, <laughs> jestem samoukiem, nikt mnie nie uczył. I zanim mnie ktoś zacznie tutaj komentować, że samouk będzie mnie uczył, ja nic na razie Wam nie pokazuję, tylko chciałam Wam opowiedzieć swoją historię. Ja tylko pokazuję na fejsie i na Instagramie moje wzorki. Ja nie, nie jestem przeszkolona w tej kwestii, więc nie, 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 proszę mnie nie krytykować. Kolejna sprawa, właśnie od tego zaczęła się moja historia z hybrydami samej.
Nie będę mówiła, jaka, jaką firmę zaczęłam wtedy używać, nie chcę robić kryptoreklamy, bo niestety nabawiłam się uczulenia i historia też jest dość ciekawa, bo y, wtedy było tak, że nawet nie powiązałam pierwszych objawów uczulenia z tą firmą i że mogła mnie ta, ta firma uczulać. Najzwyczajniej w świecie zaczęły mi skórki pękać i paznokieć zaczął odpadać od macierzy. Najzwyczajniej w świecie by mi paznokcie zlazły z palców. Dosłownie. Takiego ostrego nabawiłam się uczulenia. I kolejna sprawa, wtedy zaczął mi się pojawiać trądzik na twarzy i po dziś dzień jeszcze, o widzicie, mam teraz wypryski na twarzy, nadal z tym walczę. Radzę Wam różnymi rzeczami walczyć z tym trądzikiem, ale no niestety jestem kobietą i też ten trądzik się pojawia, a po tym uczuleniu jeszcze, jeszcze długo to będę jeszcze zwalczała. Więc y, tak to się zaczęło. A kolejną sprawą i najgorszą było wtedy, że spuchło mi to, to lewe oko. Wyglądałam tak, jakby mi ktoś z całej siły przyładował w, w oko. Nikt mnie wtedy nie pobił. Najzwyczajniej w świecie takiego ostrego nabawiłam się uczulenia. Pierwszy raz nie powiązałam tego z uczuleniem na hybrydę. I wtedy najciekawsza historia, wtedy tego dnia drugiego po zrobieniu hybrydy i z tym spuchniętym okiem jechałam z rodzicami na wycieczkę taką jednodniową i cały dzień miałam okulary na oczach, bo bałam się, że będzie to widać na zdjęciu. Ja taką bólę miałam, więc dobrze, że nikt, nikt tego nie widział poza moimi rodzicami, bo cały dzień okulary na nosie przeciwsłoneczne. Mówię, nie, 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 nikt, tak, nikt tego nie widzi. A drugim razem dopiero się przekonałam, że uczula mnie właśnie ta firma i ten lakier, jak spuchło mi drugi raz oko. Nie mogłam się rano malować do pracy. Nakładałam eyeliner na oczy, a po prostu mi łzy ściekały takim ciurkiem. Nie dało rady. I wtedy dopiero posiedziałam, pogrzebałam w internecie i znalazłam, że ta dana firma uczula. Możecie nawet poczytać, jaka to firma, link może tam znajdziecie na dole w opisie do, do artykułu, którym opisuję, jaki to lakier mnie uczulał. No i wtedy właśnie przestałam robić paznokcie hybrydowe, bo tak nabawiłam się tak ostrego uczulenia, że się tak tragicznie bałam, że nie wiem. Rok czasu bujałam się z robieniem zwykłymi lakierami. Kupiłam wtedy sobie specjalnie żel i nakładałam żel i dopiero na to zwykły lakier. Tylko że no niestety zwykły lakier po tygodniu odpadał. Niestety. Ale osobą, która mnie namówiła, że Gosia, spróbuj jeszcze innych firm, to, że ta firma Cię uczula, to nie znaczy, że inne Cię będą uczulać. Właśnie wtedy zaczęłam używać lakieru z marki He. Drugą było Neonail, N E S i Pirene. Dobrze, że te firmy teraz powstały i mają dużo, dużo fajnych kolorów.
No i już od roku czasu robię właśnie tak, takiego typu, właśnie z H I, z N E S i różnych innych właśnie te, te lakiery hybrydowe używam. I teraz jest ok, nic się nie dzieje, paznokcie się nie, nie, nie odpadają mi od macierzy, skórki mi nie, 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 nie rogowacieją, nie puchnie mi oko, trądzik, że tam mam, to trudno, no, no niestety jeszcze się będę, nie będę bardzo długo z nim bujać. No ale wszystko się dobrze ułożyło, jak na razie jest ok. I jak na razie to, co robię, to jest zrobienie tych paznokci. Chwalę się na fejsie i na Instagramie. Oczywiście Was zapraszam jeszcze raz. No to co? To tyle, co dla Was przygotowałam właśnie moją historię o tym, dlaczego przestałam chodzić do kosmetyczek i paznokcie robię sobie sama. Jestem bardzo ciekawa Waszych historii. Czy Wy też miałyście takie przygody z kosmetyczkami? Czy Was też lakiery hybrydowe uczulają? Czy może z tych firm, których ja używam, może one Was uczulają, ale raczej nie, nie spotkałam się z takimi historiami, ale może Was coś takiego spotkało. Też kolejną sprawą to zapraszam Was jeszcze raz na moje media społecznościowe. Łapkujemy w górę, bo to bardzo pozytywne, bardzo mi miło jest mi widzieć e, łapki w górę. Tu pod ostatnim filmikiem widziałam ponad dwadzieścia dwie łapki w górę, więc chciałabym jeszcze zobaczyć kolejnych tych dwadzieścia dwa, żeby było z czterdzieści cztery, byłoby fajnie. Pod jednym tu filmikiem miałam prawie pięćdziesiąt, więc chciałabym zobaczyć ich więcej jak te pięćdziesiąt, bo bardzo pozytywne są te łapeczki, bardzo mnie y, zachęcają, żeby znowu coś dla Was nagrać. To tyle. Y, zapraszam jeszcze raz na moje media społecznościowe. No i tyle. Dziękuję bardzo serdecznie i zapraszam na subskrypcję i na łapki. Na razie. Pa, pa!
Żeby nie przegapić najnowszych moich filmików, zasubskrybuj mój kanał.